Cześć, witam wszystkich serdecznie, z tej strony Mateusz, a w dzisiejszym materiale chciałbym dla Was zrecenzować model niemieckiego niszczyciela czołgów Jagdpanzer 38T Hetzer. Serdecznie zapraszam do oglądania. W poprzedniej recenzji Flakpanzera wspomniałem, że mam w planach wrócić z serią recenzyjną na kanał, zatem dotrzymuję obietnicy i dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować kolejny większy zestaw. Będzie to, padł wybór tutaj na Jagdpanzera 38T Hetzera w swojej najnowszej wersji, no sprzed prawie roku, aczkolwiek ja sobie go zakupiłem no mniej więcej 2 tygodnie temu, dlatego recenzja powstaje dopiero teraz. No to myślę, że bez zbędnego przedłużania już przejdziemy sobie do omawiania tego zestawu. Zaczniemy od dodatków. Z dodatków mamy przede wszystkim plakietkę z podpisem na takim skosie 1x4 z napisem Jagdpanzer 38T Hetzer. Tym razem już bez żadnych błędów w pisowni, bo tam pamiętam w recenzji chyba Kettenkrada miałem taki problem, że faktycznie tam była jakaś literówka na tej plakietce. Tutaj wszystko już jest ok. Dodatkowo mamy do zestawu dołączone też dwie figurki. Pierwszą z tych figurek jest niemiecki czołgista, prawdopodobnie dowódca tego czołgu. Nadruk na torsie taki klasyczny. Już tutaj Cobi nas przyzwyczaiło do takich nadruków. Tutaj nie ma nic nowego. Na twarzy również nowy nadruk. Nadruk na furażerce. To już jest coś świeższego nieco. Na głowie oczywiście takie słuchawki od takiej, być może od radiostacji, a być może to po prostu są takie słuchawki od komunikacji wewnętrznej między załogantami w czołgu. No i dodatkowo na wyposażeniu pistolet P08 Parabellum. Drugą figurką jest niemiecki grenadier. Tutaj mamy już nieco większą nowość. Ja mu może na chwilę tutaj wyczepię to MG34, nawiasem mówiąc dobre MG, już nowe, poprawione z taśmą dostajemy. Natomiast ten pan tutaj ma nowy nadruk na torsie. On się tutaj pojawił po raz pierwszy. To jest taki standardowy mundur Wehrmachtu, tylko że z dodatkowo nadrukowaną taśmą amunicyjną. Tutaj właśnie do karabinu maszynowego, przewieszoną tutaj przez szyję. No i dodatkowo na pasku oczywiście zamiast takich standardowych ładownic dostajemy tutaj nadrukowany przybornik z narzędziami odpowiednio do naprawy RKM-u. I tutaj mamy jeszcze nadrukowaną kaburę na pistolet P08 Parabellum również, z tego co widzę. Na twarzy również nowy nadruk z takim lekkim zarostem.
Z paskiem pod brodę od hełmu, no i oczywiście hełm, tym razem tutaj bez żadnych nadruków. I nawiasem mówiąc, jeszcze obie figurki mają już nowe nóżki z odczepionymi butami. No dobrze, teraz już zaczniemy, powoli zabierzemy się za sam model tego niszczyciela czołgów, Hetzera, Jagdpanzera 38T. Może jeszcze tak szybko o historii samej tej konstrukcji tego niszczyciela czołgów. No jego historia zaczyna się dość, że tak powiem, no już przed właściwie wybuchem samej II wojny światowej, ponieważ jego historia zaczyna się w momencie, kiedy Niemcy zajmują Czechosłowację w 1939 roku, jeszcze przed wybuchem kampanii wrześniowej, i w tej Czechosłowacji Niemcy przejmują również cały sprzęt i wyposażenie armii czeskiej i wśród tego wyposażenia znajdują się również czołgi Panzer 38T. Są to bardzo dobre czołgi, dość nowoczesne, jedno z najnowocześniejszych w momencie, kiedy Niemcy je przejęli. No i te czołgi bardzo się Niemcom przydawały w kampaniach na początku wojny w Polsce, we Francji, na Bałkanach, i w początkowej fazie operacji Barbarossa. Natomiast już w roku 1942, kiedy Niemcy rozwijali dalej operacje na froncie wschodnim, no to te czołgi Panzer 38T już no, stawały się powoli dość przestarzałe, zarówno jak chodzi o uzbrojenie, jak i o opancerzenie. No więc postanowiono coś z tym zrobić. Wycofano te czołgi z jednostek liniowych i zdemontowano w większości z tych pojazdów wieżyczki. Wieże posłużyły na przykład jako uzbrojenie różnego rodzaju schronów czy też bunkrów na wszelkiego rodzaju liniach umocnień, na przykład później na Wale Atlantyckim lub na przykład w Norwegii. Te wieżyczki bardzo przydawały się jako takie po prostu uzbrojenie obronne bunkrów. Natomiast jeżeli chodzi o kadłuby, no to na początku zaczęto na tych kadłubach montować opancerzone nadbudówki i stawiać na tych nadbudówkach zdobyczne radzieckie działa kalibru 76 mm, radzieckie armaty polowe. No warto wspomnieć, że w tym momencie Niemcy mieli dość poważny problem, jeżeli chodzi o broń przeciwpancerną, zwłaszcza artylerię. Dlatego wykorzystywali zdobyte w dużych ilościach na początku operacji Barbarossa sowieckie działa. I tak powstawały wozy odpowiednio Marder 2 i 3 w różnych wersjach oczywiście, w różnych tam wariantach, nadbudówkach Natomiast no, te pojazdy sprawdzały się dobrze, aczkolwiek no, ich opancerzenie również no, nie było zbyt mocne. Miały otwarty przedział bojowy, więc po prostu no, były podatne na wszelkiego rodzaju ataki nie tylko broni pancernej, ale również piechoty, czy nawet artylerii. Nawet po prostu wybuchające gdzieś dookoła odłamki mogły ciężko ranić załogę. Więc postanowiono zbudować coś nowocześniejszego i tak właśnie powstał ten oto widoczny teraz przed Wami Hetzer. To była konstrukcja no już oczywiście z zamkniętym przedziałem bojowym, całkowicie tutaj właśnie opancerzoną nadbudówką ze wszystkich stron. Pojazd oczywiście już bezwieżowy, z zamontowaną w kadłubie już niemiecką armatą przeciwpancerną kalibru 75 mm. Pojazdy te zostały wprowadzone, z tego co mi wiadomo, do jednostek liniowych gdzieś pod koniec lub w połowie 1944 roku. I co ciekawe, ich debiut swój zaliczyły podczas Powstania Warszawskiego, gdzie walczył właśnie jeden z pierwszych, bodajże tam 743 Batalion Niszczycieli Czołgów, wyposażony właśnie w te nowiutkie Hetzery. I jeden z tych Hetzerów został, nawiasem mówiąc, zdobyty przez powstańców warszawskich. I tutaj nie jestem tego pewien na 100%, aczkolwiek jest szansa, że jest to właśnie ten konkretnie tutaj odwzorowany egzemplarz, ponieważ już tak odbiegając od historii, ten model miał również edycję limitowaną, która właśnie przedstawiała tą wersję tego Hetzera z Powstania Warszawskiego. I ten pojazd, z tego co mi wiadomo, miał taki sam chyba również tutaj numer właśnie seryjny na burcie, numer taktyczny, więc jest szansa, że to jest właśnie ten konkretny, odwzorowanie tego konkretnego pojazdu właśnie zdobytego przez powstańców warszawskich. No tutaj oczywiście jest taka wersja troszkę bardziej biedna, tylko i wyłącznie z oznaczeniami niemieckimi, no aczkolwiek warto o tym wspomnieć, bo to taka swego rodzaju ciekawostka. Jeżeli jeszcze chodzi o kwestię kamuflażu, bo pamiętam, że w poprzedniej recenzji mi kamuflaż Flakpanzera dość mocno nie pasował, no to tutaj z kolei już jest, wydaje mi się, wszystko w porządku. Ten kamuflaż jest jak najbardziej sensowny i ma rację bytu. Tutaj jest odwzorowany taki kamuflaż dwukolorowy. Ja częściej spotkałem się z kamuflażem trójkolorowym, czyli oprócz tych dwóch kolorów tutaj, czyli takiego piaskowego, czy też beżowego i ciemnej zieleni, był jeszcze dodatkowo brąz. No ale taki kamuflaż nieco prostszy, wydaje mi się, że jak najbardziej również miał prawo występować. No dobrze, teraz już zaczniemy się przyglądać samemu modelowi.
Jeszcze tak na początku wspomnę, że model budował się bez żadnych problemów, aczkolwiek jest to już taka bardziej skomplikowana konstrukcja, już nieco bardziej wymagająca. No, konstrukcyjnie oczywiście to jest całkowita nowość, tak? On jest zaprojektowany, został zaprojektowany całkowicie od zera. Jest tutaj właściwie zmienione totalnie wszystko, jeżeli chodzi o porównanie do poprzedniej wersji, bo to nie jest pierwsze podejście Cobi do Hetzera. Kiedyś mieliśmy Hetzera już tam bodajże w serii jeszcze World of Tanks, to tam był taki, wiesz, nie, taki dość duży jasno-szary Hetzer. Tutaj mamy takiego już małego, fajnego Hetzerka. Na podwoziu również Panzera 38T od Cobi. To też warto nadmienić. No dobrze, teraz już przyjrzymy się samemu modelowi. Tak on wygląda od przodu. No na pewno rzucają się tutaj w oczy bardzo dobrze odwzorowane wszystkie tutaj kąty pancerza, te pochyłości. Warto wspomnieć, że no, model Hetzera to jest po prostu makabra do zbudowania z klocków. Ten pancerz to jest po prostu nachylony pod właściwie wszystkimi możliwymi kątami i naprawdę nie jest to łatwe do zrobienia. A tutaj projektant wydaje mi się, że naprawdę wybrnął z tego całkiem nieźle. Mamy oczywiście przednią płytę, tutaj charakterystycznie tak właśnie ściętą po bokach. Mamy również płytę dolną z dwoma hakami holowniczymi. Na przedniej płycie, z tego co widziałem, nie było żadnych dodatkowych detali. Nie montowano tutaj niczego, więc jest to jak najbardziej ok. Tutaj mamy w lewej części kadłuba, patrząc z perspektywy kierowcy, mamy tutaj właśnie stanowisko kierowcy razem z wizjerem obserwacyjnym. No i oczywiście jarzmo armaty. Jarzmo armaty, które jest chyba jedyną wadą tego modelu. Już mówię, o co chodzi. Jarzmo jest po prostu no, tutaj odwzorowane zdecydowanie źle. Jarzmo nie wyglądało w ten sposób. Ono tutaj w tym modelu jest zdecydowanie zbyt kanciaste. Ono tutaj było tak naprawdę fajnie, ładnie zaokrąglone. No i oczywiście zabudowane mocniej. Osobiście, gdybym ja projektował ten model, no to w przypadku takich zestawów już zrezygnowałbym na przykład z tej takiej funkcji zabawowej, czyli ruszania armatą góra-dół, a zamiast tego poświęciłbym właśnie tutaj tą przestrzeń wolną, poświęconą na ruch armaty, na po prostu zabudowanie tego klockami, żeby ta armata była po prostu na sztywno w pozycji nieruchomej, ale żeby to było po prostu dobrze odwzorowane. No to niestety ta armata jest tak po prostu dość lekko zabudowana, no i taki dość kanciasty sposób. Razem z wykorzystaniem zresztą tutaj tego jarzma od Sztuga 3, no, które tutaj też nie do końca pasuje, bo to jarzmo wyglądało nieco inaczej, one było tutaj nieco dłuższe i ono takie bardziej było zaokrąglone.
No dobrze, uporaliśmy się z chyba jedyną wadą tego modelu, także teraz będziemy się już tylko zachwycać i oglądać ten model z pozostałych stron. Teraz widok na burtę. Mamy oczywiście tutaj dalszy ciąg tego fantastycznie ukształtowanego pancerza. Numer seryjny razem z Balkenkreuzem, nadrukowany na takiej płytce na zawiasie. Numer 114, tak jak już mówiłem, jest taka możliwość, że jest to właśnie ten konkretny pojazd z Powstania Warszawskiego, zdobyty właśnie przez powstańców. Aczkolwiek tutaj nie jestem pewien, także w razie czego możecie mnie tutaj poprawić lub naprowadzić, jeżeli jest to jakiś inny egzemplarz. Oczywiście tutaj takie bardzo fajnie dodatkowo zrobione małe fartuchy boczne. Te fartuchy oczywiście one nie były aż tak duże, one nie sięgały tutaj aż tak nisko, no ale były takie tutaj naprawdę symboliczne, aczkolwiek no niestety tutaj nie dało się tego zbytnio inaczej zrobić. Ja ten fartuch podniosę. Mamy tutaj widoczny układ zawieszenia, charakterystyczny taki właśnie dla Panzera 38T. Jedno z przodu koło napędowe w postaci takiej zębatki, cztery tutaj właśnie duże koła jezdne, z tyłu takie koło mniejsze powinno to koło nieco być, no i oczywiście bez zębatki. To było koło powrotne, no i tutaj jedno takie kółko małe podpierające gąsienicę. Tego kółka z tyłu dałoby się jakoś je wymienić na nieco inne, ale to już by musiał być chyba już nowy element, bo niestety Cobi nie posiada takiej właśnie małej, płaskiej zębatki, bez takich właśnie tej zębów. Dodatkowo mamy tutaj również detale. Ta rurka to może być element po prostu na przykład wyciora do przeczyszczania lufy. Aczkolwiek ja tutaj oglądałem rendery przed tym filmem Hetzerów i różne zdjęcia historyczne i w tym miejscu raczej widziałem ogniwa gąsienic niż taki czy albo część wycioru, albo też może być to jakieś narzędzie, jakiś łom czy coś takiego. Jest taka opcja. Aczkolwiek ta skrzynka to jest dobrze odwzorowana. Taka skrzynka tutaj faktycznie była właśnie taka skośna. To jest jak najbardziej ok. Jeżeli chodzi o tył, no to z tyłu mamy też taki jeden mały mankament. Właściwie mankament, no taki brak pewnego, wydaje mi się, dość istotnego detalu. Mianowicie w tym miejscu, właśnie tutaj, gdzie jest ten Balkenkreuz, powinien być taki otwór z taką charakterystyczną okrągłą osłoną. Taki otwór do uruchamiania silnika przez właśnie rozruch ręczny korbą. Po prostu polegało to na tym, że mógł jeden z członków załogi po prostu wyjść z pojazdu i w razie po prostu jakiejś awarii zapłonu albo na przykład niskich temperatur mógł po prostu wsadzić tutaj taki otwór korbę i uruchomić ręcznie silnik.
Tutaj tego detalu nie ma, zamiast tego mamy po prostu nadrukowany krzyż belkowy. Tutaj powinno być generalnie jeszcze więcej detali. Ja tutaj widziałem i ogniwa gąsienic były upchane i tutaj po środku były jakieś liny stalowe. Także no tutaj, jeżeli chodzi o tył, to troszkę biednie, aczkolwiek możemy to sobie dorobić we własnym zakresie. Tutaj oczywiście tłumik wydechu spalin, taki już bardziej przerdzewiały. I oczywiście tutaj całą tą ukształtowaną bardzo fajnie tylną płytę pod skosem i dwa włazy takie małe otwierane, dostępowe do silnika. Tego silnika z tych włazów nie widać dobrze, a silnik jest naprawdę fajnie odwzorowany. Także postaram się go tutaj otworzyć, aczkolwiek nie wiem, czy mi to się uda. Trzeba tą płytkę odpiąć i tutaj mamy cała ta właśnie tylna powierzchnia jest zaczepiona na zawiasach. O, udało to się odpiąć. Tutaj mamy właśnie bardzo fajny, ładnie odwzorowany silnik. No, troszkę szkoda, że to jest tak, dostęp do tego jest tak bardzo utrudniony, aczkolwiek no, warto pamiętać, że no jest to dość mała konstrukcja i naprawdę ukształtowanie tego wszystkiego, żeby to się jeszcze otwierało i było funkcjonalne, no to nie należy do rzeczy prostych. Nie należy do rzeczy prostych również będzie teraz zapięcie tego wszystkiego w celu dalszych oględzin. Mam nadzieję, że to mi się tutaj uda to zrobić. O, chyba wszystko jest już ok. Teraz przejdziemy sobie na drugi bok. Z drugiego boku jest praktycznie tak samo. Tutaj troszkę mniej tych detali, aczkolwiek są tu przygotowane zaczepy, także możemy tutaj sobie coś podpiąć. No i dodatkowo jest jeszcze tylko antena. Ona faktycznie była w tym miejscu, także tutaj wszystko się jak najbardziej zgadza. Teraz przejdziemy jeszcze na górę. Na górze mamy oczywiście te włazy mi się bardzo podobają, bo tutaj jak one zostały tutaj wepchnięte w to, to naprawdę jest już mistrzostwo świata. Mamy tutaj dwa włazy. Ten otwierający się do przodu to jest właz, ten piaskowy, to jest właz dowódcy. Natomiast ten tutaj po lewej stronie, ten taki zielony, to jest właz bodajże celowniczego, o ile się nie mylę. Tak, celowniczego. Tutaj przed dowódcą siedział ładowniczy, natomiast tam głębiej już w pancerzu siedział kierowca. Tutaj jednak brakuje jeszcze jednego takiego dość istotnego detalu. Mianowicie w tym miejscu powinien być jeszcze zamontowany karabin maszynowy MG34. To jest o tyle ważny detal i dość ciekawy, ponieważ to był karabin maszynowy, który był zdalnie sterowany. Ta technologia już się tutaj bardziej kojarzy z wojskiem współczesnym, aczkolwiek no z tego, co tutaj wyczytałem, to karabin maszynowy, który był właśnie tutaj w tym miejscu zamontowany, była możliwość jego zdalnej obsługi z wnętrza pojazdu.
Także to jest dość ciekawy detal. No i nawiasem mówiąc, chyba po raz pierwszy w ogóle zastosowano w tym Hetzer, właśnie pojazdach typu Hetzer, taką właśnie technologię zdalnie sterowanej broni maszynowej. No to jest bardzo ciekawy detal i szkoda, że go tutaj zabrakło. No ale to dostajemy w razie czego MG34, także możemy sobie tutaj umieścić. No dobrze, wydaje mi się, że to będzie już chyba tyle, jeśli chodzi o takie oględziny. Teraz już przejdziemy sobie do takiego krótkiego podsumowania. A zatem teraz już tak szybko podsumowując tą recenzję, powiem Wam szczerze, że ten model na wstępnych renderach, jakie nam Cobi pokazywało no już jakiś czas temu, ten model mi się kompletnie nie podobał. Uważałem go za totalny szmelc, bardzo kiepsko zrobiony, jeden w ogóle z gorszych pojazdów niemieckich od Cobi w całej właściwie historii tej serii. Ale po zbudowaniu zmieniłem, powiem Wam szczerze, zdanie na temat tego zestawu. Uważam, że jest naprawdę całkiem w porządku. Te płyty tego pancerza tutaj są naprawdę ukształtowane całkiem ok. No i model już teraz w swojej klasie cenowej, czyli tam mniej więcej właśnie 130 zł około, jest naprawdę jednym z lepszych modeli i jest naprawdę godny polecenia. Ze swoim głównym konkurentem, że tak powiem, cenowym, czyli Renault R35, takim modelem właśnie porównywalnym, jeżeli chodzi o liczbę elementów, no to powiem Wam szczerze, ten model moim zdaniem zdecydowanie wygrywa. Zarówno jeżeli chodzi o odwzorowanie, bo Renault też nie był jakiś kapitalny. Polecam, jeżeli nie widzieliście, to możecie wrócić do recenzji tego zestawu na moim kanale. To w dodatku również figurkami ten model również wygrywa. Ostateczna ocena tego modelu to będzie 9 na 10 punktów. Znalazłem tutaj taką jedną tylko właśnie istotną wadę w postaci tego no, bardzo, bardzo źle zrobionego jarzma armaty głównej. No poza tym jakieś takie naprawdę drobne niedoróbki typu takie niewłaściwe nieco koło to powrotne, czy brak tego właśnie tego otworu na korbę. No to wydaje mi się, że to są już takie naprawdę detale, które można sobie dorobić samemu. Zatem ostateczna ocena tego modelu to będzie 9 na 10 punktów i moja serdeczna rekomendacja. W tym materiale będzie to już wszystko. Ja dziękuję Wam za oglądanie i pozdrawiam. Cześć!